Cześć, mam na imię Agnieszka i mieszkam w Szwajcarii. Kosztuje 5 franków i 90 rapenów. Także pani go zabrała i mam nadzieję, że ten ktoś go odzyska. Bo nie samą Szwajcarią człowiek żyje, aczkolwiek ten film jest konkretnie o Szwajcarii, a właściwie o pociągu panoramicznym Luzern Interlaken Express. Cześć, mam na imię Agnieszka i mieszkam w Szwajcarii. Prowadzę tutaj biuro usług turystycznych i pracuję jako przewodniczka oraz organizuję wycieczki. Jakiś czas temu obiecałam, że pokażę Wam pociągi panoramiczne w Szwajcarii, ale pomyślałam, że nie zaczniemy od czegoś, co jest oczywiste, czyli nie zaczniemy od Berniny, ani od ekspresu lodowcowego. Dzisiaj zabieram Was na przejażdżkę Luzern Interlaken Express, czyli ekspresem z Lucerny do Interlaken. Jedziemy w góry, będą piękne widoki, pogoda ma się trochę poprawić, także mam nadzieję, że tak też będzie. Ja pokażę Wam, jak wygląda ta trasa oraz jak wygląda pociąg, którym te trasy się pokonuje. Pociąg oczywiście ma duże okna, także na widoki idealnie. A oprócz tego, żeby jeszcze lepiej przeprowadzić ten test, wykupiłam bilet w klasie pierwszej w jedną stronę, a wracać będę klasą drugą. Zapraszam na film.
Luzern Interlaken Express to, jak sama nazwa wskazuje, pociąg łączący Lucernę z Interlaken. Do Lucerny bez problemu dojedziecie z Zurychu zaledwie 40 minut pociągiem, a stamtąd nad brzegiem malowniczego Jeziora Czterech Kantonów rozpoczniecie niesamowitą podróż panoramicznym pociągiem. A czym się różni pierwsza klasa od klasy drugiej? Oczywiście mamy tutaj troszkę szersze siedzenia, no i generalnie jest po prostu więcej miejsca. Mamy również po jednej stronie dwa miejsca, a po drugiej jedno. Standardowo są również schowki na torby, także można schować bagaże. Jest też miejsce dla osób niepełnosprawnych. Czy różnica jest duża? Powiem szczerze, że nie. Ale jeżeli ktoś chce jechać w troszeczkę wyższym komforcie, mieć dla siebie wygodniejsze miejsce i trochę mniej ludzi, no to z pewnością do tej pierwszej klasy warto dopłacić. Zresztą w dalszej części filmu zobaczycie, jak wygląda pociąg w klasie drugiej.
I nie tylko w pociągu panoramicznym, ale w zwykłych pociągach w Szwajcarii chodzi człowiek, który może sprzedać Wam coś dobrego. Kawkę, herbatę, jakiś inny napój, piwo, wino, czy coś do jedzenia. No i ja dzisiaj zamówiłam sobie kawę. Kawa, która tutaj jest dostępna, podawana w takim tekturowym kubeczku, kosztuje 5 franków i 90 rapenów. To jest akurat cappuccino, a do tego dostałam ciasteczko.
Także cieszę się kawą, widoki robią się coraz piękniejsze. Co prawda siedzę po tej mniej pięknej stronie, ale to uroki tego, że chciałam siedzieć sama. Natomiast jest dość pusto, więc myślę, że jak widoki piękne się zaczną na dobre, no to będę mogła się przesiąść tam i pokazać je również Wam.
Trasa prowadzi przez bajeczne alpejskie doliny wzdłuż jezior takich jak Sarnen, Brienz czy Lungern, a jeśli dodamy do tego majestatyczne szczyty Alp odbijające się w tafli wody, to powiem Wam, że w słoneczny dzień jest to po prostu magia. Ja trafiłam na kapryśną pogodę, ale jeszcze się poprawi, więc bądźcie cierpliwi. Brünig-Hasliberg to najwyżej położony punkt tej trasy. Znajduje się na wysokości 1001 metr nad poziomem morza i możemy stąd podziwiać widok na panoramę Alp Berneńskich oraz liczne wodospady. Ostatnim punktem trasy, albo pierwszym, jeżeli to tutaj zaczynacie swoją podróż, jest oczywiście Interlaken, malowniczo położone miasteczko, które jest też idealną bazą wypadową w okoliczne góry.
Teraz pomyślałam, że usiądę tutaj na moment, bo mam jeszcze prawie 2 godziny do powrotnego pociągu, także ja sobie jeszcze troszkę teraz po Interlaken pochodzę. Wam nagram kiedyś o tym film, ale myślę, że wtedy przyjadę tutaj sobie na 2 dni, dlatego że tutaj jest naprawdę masa rzeczy, które mogę Wam pokazać. Jeżeli lubicie na przykład sporty ekstremalne, no to tutaj też nie będziecie się nudzić, można robić dużo fajnych rzeczy. Przed chwilą właśnie widziałam, jak lądują spadochroniarze. W sezonie wiosennym, letnim można sobie na przykład pójść na jetboaty. Także naprawdę super dodatkowa atrakcja. My takimi szybkimi łódkami pływaliśmy w Nowej Zelandii. Mogliście zobaczyć odcinek z Queenstown. Jeżeli nie widzieliście, no to oczywiście polecam serdecznie, bo nie samą Szwajcarią człowiek żyje, aczkolwiek ten film jest konkretnie o Szwajcarii, a właściwie o pociągu panoramicznym Luzern Interlaken Express. Jak widzieliście, pociąg był prawie że pusty, no bo teraz nie mamy wysokiego sezonu. Ja w wysokim sezonie nie jestem w stanie Wam go nagrać, dlatego że mam wtedy bardzo dużo pracy i po prostu fizycznie nie mam kiedy się wybrać tym pociągiem przyjechać, no chyba że jeżdżę z grupami albo z klientami prywatnymi, no ale wtedy też nie będę nagrywać, sami rozumiecie. Niemniej uważam, że jest to bardzo atrakcyjna trasa, naprawdę widoki są piękne, przepiękne szwajcarskie jeziora, super klimat, cudowne Alpy, Brienz piękne, Lungern piękne. Naprawdę osobiście uważam, że jest to bardzo fajna trasa, znacznie tańsza niż te najsłynniejsze szwajcarskie pociągi i też dużo łatwiej dostępna. Jakbyście kiedyś chcieli wpaść do Interlaken, to oczywiście jest tutaj bardzo duża baza noclegowa, ale noclegi potrafią być to dosyć drogie, tym bardziej, że w tym miejscu, gdzie ja teraz się znajduję, tutaj za mną, być może teraz nie widzicie, ale jest naprawdę dużo takich luksusowych hoteli. Ja osobiście polecam Wam zatrzymać się w Wilderswil, które jest dosyć niedaleko, dlatego że stąd jedzie się tam dosłownie paręnaście minut autobusem, a jest dużo spokojniej i naprawdę bardzo przyjemnie. Stamtąd też są bezpośrednie pociągi do Lauterbrunnen, do Grindelwald, więc można troszkę taniej, a naprawdę bardzo fajnie też sobie z tego skorzystać.
Jestem już na dworcu, jak możecie zobaczyć, i za chwilę ruszam do Lucerny. Także bardzo, bardzo się cieszę. Widzę, że chyba nawet mój pociąg już jedzie, także zobaczcie, jak tutaj za mną podjedzie. Teraz będę wracała w klasie drugiej. Tak jak powiedziałam wcześniej, żebyście też mieli porównanie pierwszej i drugiej klasy, jak to wygląda w Luzern Interlaken Express. Ludzi będzie troszkę więcej, bo być może już tam za mną widzicie, że troszkę więcej ludzi jest na peronie. Także myślę, że ta druga klasa będzie troszkę bardziej zapełniona. Ja sobie zrobiłam oczywiście rezerwację miejsca, także na pewno będę mogła sobie wygodnie usiąść. No a zobaczymy, ile tym razem uda mi się nagrać. Pociąg już jest, także zabieram Was i szukam mojego miejsca.
Rezerwacja miejsc nie jest obowiązkowa, ale warto ją rozważyć, szczególnie jeśli podróżujecie w grupie i chcecie mieć najlepszy widok. Koszt miejscówki to 12 franków, jeżeli kupujecie ją od 15 grudnia do 2 maja, 16 franków od 3 maja do 26 października i ponownie 12 franków od 27 października do 13 grudnia. Podróż możecie odbyć na zwykłym bilecie albo Swiss Travel Pass, który szczerze Wam polecam. Obejmuje pociągi, statki, autobusy, tramwaje, a nawet wybrane kolejki linowe. Plus macie też dużo zniżek na atrakcje. Jeśli planujecie zwiedzać Szwajcarię komunikacją publiczną, to jest to najlepsza opcja.
A jeszcze taka ciekawa historia przy okazji, bo jak wsiadłam, to na siedzeniu naprzeciwko leżał plecak i postanowiłam zgłosić to pani konduktorce, bo po 15 minutach nikt się nie dosiadł i ten plecak cały czas tam był. No i faktycznie okazało się, że ktoś po prostu wysiadając w Interlaken zostawił plecak. Także pani go zabrała i mam nadzieję, że ten ktoś go odzyska.
If you're lost and you're feeling low, all stressed out with no place to go, you need something to ease your troubled mind. Social media and sleepless nights, final call for the deadline flight. All you want is to leave it all behind. Now there is a simple remedy to stay fit for all eternity. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day.
Nasza podróż mniej znanym szwajcarskim panoramicznym ekspresem dobiega już końca. Jak widzicie, pogoda na koniec się znowu zepsuła, ale tutaj możecie zobaczyć moje ulubione jezioro Lungern. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało i z ciekawością poczytam Wasze komentarze, jakie trasy zobaczylibyście jeszcze w moich filmach, jakie miejsca w Szwajcarii zobaczylibyście w takich krótkich formach. Dajcie znać, jesteśmy w kontakcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie.
It's fantastic and it's for free.
Cześć!